Dzień dobry. Mamy dziewiątą trzynaście, szóstego października. No, kilka godzin, kilkanaście godzin przed pełnią w Baranie, która no już się czuje to napięcie. No nie wiem jak wy, ale ja to w ogóle spać nie mogę. Całą noc się wierciłem, nie przespałem minuty nawet. No może tam się lekko zdrzemnąłem przez chwilę, ale nie no, masakra. Teraz o kocie. <clears throat> Siedem lat temu przyszedł do mnie taki mały kocurek. Teraz szacunek dla kotów, bo to są yy, w gruncie rzeczy yy, ich, ich maestria przystosowania się do naszego ludzkiego świata. To są pumy. Koty, nasze kotki to są yy, pochodne żbików, rysiów i pum. Północno, północnoeuropejskich pum. Puma waży sześćdziesiąt kilo. To są gigantyczne, gigantyczne stworzenia, bardzo yy, telepatyczne, jasnowidzące, no, no zupełnie inny kaliber niż my ludzie, yy, przewidujące przyszłość. Ja już nie będę wam tego udowadniał, ale się przekonałem o tym wielokrotnie. Kot na dwa miesiące wcześniej wie, co się wydarzy. Dosłownie. Przeżyłem to. No już bez przykładów. I teraz jest bardzo ciekawa historia, bo mm, ja miałem dwa koty, taką dziką, mm, dziką, wędrującą kotkę, polującą, trzynasto-czternastoletnią, która mieszkała ze mną siedem lat. Praktycznie cały czas ze mną była. No czasem jakieś ptaszki przynosiła, czy myszki, ale to rzadko. <laughs> Czy ukradzioną szynkę od sąsiada, tam jakieś kilkanaście plasterków. Ja nie wiem, jak ona to robiła. No geniusz po prostu. Geniusz. I szczęśliwa była, jak przynosiła tą szynkę. Ze dwa razy takie, takie. Tam ktoś widocznie na okno wyłożył, a ona, wiesz, skoczyła i wzięła. Cudowna kotka. Ale nie mogłem jej tutaj zabrać, gdzie mieszkam teraz, w tej kawalerce, co widać na zapleczu, bo ona by tu zwariowała. Nie, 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 ona musi biegać po drzewach, szaleć. No ale wziąłem tego czarno-białego, pokazywałem. I to jest potężny kocur, no że sześć kilo waży lekko. Yy, on tylko jej śpi. Ale ma takie dziwne wyczucie sytuacji, bo kiedy przyjeżdżają trudne klientki, trudne kobiety, klientki, nie, chodzi o klientki, to on obszczywa po prostu wszystko. Cały dom jest zaszczany na maksa. Wyszczywa je przed i po. Ja nie nastarczam mopować. Natomiast yy, normalnie yy, ma kuwetę przy prysznicu, używa kuwety lub prysznica. To jest, prysznic jest nawet dla mnie wygodniejszy, bo polewam Ludwikiem i, i gorącą wodą spłukuję, to jest super. I generalnie on cudownie to robi, jak jesteśmy dłuższy czas sami, tam nie wiem, kilka tygodni. Ale jeżeli... I teraz to jest ciekawa sytuacja. I normalnie on śpi ze mną w łóżku, cudownie mnie usypia. Ja czasami się budzę, wiesz, głaszczę go, patrzę w te jego oczy. Ja nagrywałem już audycję o, no teraz nie pamiętam tytułu, ale Wzrok nieskończoności. To po prostu patrzysz w inny wszechświat. Głaszczesz go, on to przyjmuje, ale to jest inny wszechświat. To są istoty z zupełnie innego wszechświata. I teraz yy, w zeszłym tygodniu klientka się zapowiedziała, w tym tygodniu, i ja już widzę, że on już yy, od, od, od teraz, od rana, od dziewiątej, nie śpi w łóżku, tylko już waruje przy, przy drzwiach. A to mu się dosyć często zdarzało. Ma takie legowisko tam z ręcznika przy drzwiach wejściowych. Od wielu miesięcy dużo czasu tam spędzał. I teraz ja zacząłem rozumieć, że to było przed wizytami. Czyli to jest taki guardian, strażnik. Pilnuje wejścia do mieszkania. To jest niesamowite. Stwarza tam jakąś energię. To są geniusze. Nie wiem, o co chodzi. Czyli ta klientka prawdopodobnie przyjedzie jutro, pojutrze. Tam po coś. Jakieś gansy czy po coś. No niesamowity jest. A tak normalnie kładzie się w łóżku i śpi dwadzieścia dwie godziny na dobę, tam się skręca, mruczy, sapie, ziewa. No niesamowity jest. Niesamowity. Potężny kocur. No. I ciało energetyczne jest bardzo wielkie.
I zdolności jasnowidzenia, telepatii, przewidywania przyszłości. On wie, co będzie. I wie, co trzeba, jaką energię trzeba wyszczać z tego domu moczem. Co się zdarzało wielokrotnie. No ale nam mam proszek, Ludwik, ocet, to nie jest problem. Mopy. Potężne istoty. On przewiduje to na kilka dni. Znaczy generalnie on przewiduje na dwa miesiące naprzód, ale no powiedzmy, że w tej sytuacji tutaj nie ma co przewidywać na dwa miesiące naprzód, bo tutaj się nic takiego nie zadzieje, bo wszystko jest pod kontrolą, nie? Znaczy jest przewidywalne. No ale na kilka dni naprzód on, on już, on już waruje. Spał ze mną całą noc, znaczy spał. No on spał, ja próbowałem spać. A teraz widzę, że waruje przy drzwiach, po prostu strażnik. Zajebista istota. I co najciekawsze, one nas wybierają same. Przychodzą do nas. Coś jak, coś jak wsparcie z zupełnie innego wszechświata. Zupełnie innego systemu mentalno-poznawczego. On, oni wiedzą. Oni wiedzą. Życzę wam tego. To są genialne istoty. No, oczywiście uzdrawianie. Ja czasami w nocy, jak leżymy, kiedy wiesz, nie ma jakichś wizyt, odwracam się do niego plecami i on łapami mi operuje po plecach, a ja mam takie, no nie za bardzo, no mniejsza o to. Łapami mi operuje po plecach. Kiedyś, to jest niesamowite, kiedyś mm, omdlałem, no z miesiąc temu. Coś się zdarzyło takiego, nie wiem, na skutek diety czy czegoś. Zemdlałem i się położyłem w łóżku i serce mi waliło. I on wlazł mi na klatkę piersiową, stanął na niej, potężny kocur. I stał tam czterdzieści minut na klatce piersiowej, a mi serce tak waliło. Nie wiem, co to było. Te rozbłyski, czy, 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 czy nie, nie wiem. No coś było takiego. Czy za dużo emocji, za dużo przeżyć.
Nie wiem. I on stał czterdzieści minut na mojej klatce piersiowej czterema potężnymi łapami, a naprawdę ciężki jest. Po czym się położył. Mi to tam po dwóch godzinach przeszło. Zasnąłem i spałem no calutką noc i calutki dzień. To są geniusze po prostu. Geniusze. To czasami coś się dzieje, nie wiesz dlaczego. Geniusze, absolutnie geniusze. Życzę wam wszystkim. To są geniusze absolutnie z innego wszechświata. Z zupełnie innego wszechświata. Oni mają zupełnie inną wiedzę niż my. Oni nas tu wspierają. Albo nawet bym powiedział więcej. Utrzymują nas przy życiu, ponieważ w tym świecie stworzonym przez dziwne istoty tu się po prostu nie da żyć. Nie da się żyć. Taka jest prawda. Tu się nie da żyć. I może one nas, ludzi, utrzymują przy życiu. No, myślę, że tak. No, czy ja uważam, że tak.